To jest twój dom, chłopcze. Wschodziło słońce. Na tarasie leżał chłodny cień schroniska, a pośrodku tkwił żałośnie pochylony drewniany słup z tabliczkami wskazującymi kierunki szlaków. Nie było nikogo. Piotr zbliżył się do balustrady obiegającej taras. Mgły spełzły w dolinę, leniąc się jak białe, gigantyczne prześcieradła między wzgórzami. Po stronie południowej wyrastał granatowy odwłok Tymowego Wierchu, bezwstydnie ogromnego pośród łagodnych wzniesień. Na jego szczycie bielała łysina podłużnej polany i widać było rysujący się na tle nieba cieniutki szkielet wieży triangulacyjnej. Chłopiec był szczęśliwy. Obszedł budynek dookoła, trafił na kamienne schody, zszedł po nich na trawiastą halę upadającą stromo ku dolinie, zawahał się, a potem lekko pochylony do przodu dał się ponieść nogą i popędził w dół jak szalony. Szumiało mu w uszach, falujące warstwy chłodnego powietrza pękały przed nim, a on, nie wytracając prędkości, myślał jedynie o tym, aby utrzymać równowagę i biec jak najdłużej. Jak się tylko da. Poniżej pojawiała się i znikała ciemna pręga lasu, aż wreszcie zaczął rozróżniać pojedyncze drzewa i wtedy potknął się, przekoziołkował w powietrzu, przejechał nosem po trawie i znieruchomiał, ogłuszony łomotem własnego serca. Po chwili podniósł się, otrzepał ubranie, przetarł twarz rękoma i obejrzał za siebie. Budynek schroniska przypominał z dołu góralską chatę. Szyby w oknach złociły się, odbijając słońce. Po twarzy chłopca przemknął uśmiech. Postał chwilę, a potem wolno zaczął wspinać się pod górę. Gdzie byłeś, chłopcze? Zapytał ojciec. Siedział w piżamie na łóżku. Na maszynce pod oknem gotowała się woda. Para ulatywała ku górze i osiadała na zimnym od nocy kamiennym parapecie. Byłem na tarasie, odparł, odparł Piotr. Patrzyłem na góry. Ojciec wstał, wziął ze stołu cztery jajka i z pomocą łyżki delikatnie spuścił je do wrzątku, a potem spojrzał na zegarek. Wolisz na twardo? Zapytał. Wszystko mi jedno, zjem jakie będą.
Nie jesteś zbyt serdeczny, chłopcze, zauważył ojciec. Piotr przysiadł na swoim łóżku i poprawił sznurówki u butów. Zaraz po śniadaniu musimy się spakować, mówił ojciec. Najdalej za dwie godziny powinniśmy wyruszyć, jeśli mamy zdążyć na pociąg. Tak, wiem, powiedział Piotr. I to cię gryzie, chłopcze? To i jeszcze setka innych rzeczy. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. W przyszłym roku przyjadę do was i znowu zabiorę cię w góry, jeśli matka się zgodzi. Nie wiem, czy się zgodzi, powiedział chłopiec. Uważa, że wywierasz na mnie ujemny wpływ. A ty jak myślisz, chłopcze? Zapytał ojciec. Ja nic nie myślę, lubię góry. Przyjedziemy tutaj jeszcze na pewno, obiecał ojciec. Siedli do stołu. Piotr obrał jajka, zawinął skorupki w papier i wrzucił do kosza. Ojciec kroił chleb. Musimy coś przygotować sobie na drogę, powiedział. W pociągu chce się jeść. Ktoś zaputał, zapukał do drzwi. Proszę, zawołał ojciec. Weszła kobieta z obsługi schroniska. Dzień dobry, przepraszam, że tak wcześnie, ale usłyszałam głosy przez drzwi. Panowie odchodzą, prawda? Niestety, powiedział ojciec. Chciałabym wcześniej posprzątać. Na dzisiaj mam tylko ten jeden pokój. Wszystkie inne będą dalej zajęte. Niedługo się wyniesiemy. Na szlak czy już do domu? Zapytała kobieta. Do domu, rzekł ojciec. Spojrzała na Piotra. To pański syn, prawda? Tak, to mój syn. Podobny, stwierdziła. Do widzenia, życzę wszystkiego dobrego. Drzwi się zamknęły. Zmieniłeś się od ostatniego lata, chłopcze, powiedział ojciec. Skończył jeść, podszedł do okna i otworzył je szeroko. Zapalił papierosa. Sam to zauważyłem, przyznał chłopak. Coś we mnie pękło. Co takiego? Zawołał ojciec. Spojrzał na niego z zainteresowaniem. Nie potrafię tego określić, ale już nie jest tak jak dawniej. Je, jesteś po prostu starszy, stwierdził ojciec. Może, powiedział Piotr. Patrzył w okno. Wysoko w górze zataczał koła jastrząb. Chłopak przymknął oczy, odczekał chwilę, a potem je otworzył. Ptak zniknął. Wstał od stołu i podszedł do ojca. Nie musimy przecież tak prosto z pociągu iść do domu, powiedział. Ależ oczywiście, zawołał ojciec, że też wcześniej na to nie wpadłem. Zostawimy bagaże na stacji i powłóczymy się trochę po mieście. Obaj byli zadowoleni z tego pomysłu.